Siema, z tej strony Paweł z kanału ITPassion, a dzisiaj przyszły do mnie dwie ogromne paczuszki. No i cóż, wesołych świąt, a ja zabieram się do otwierania. Zachęcam do zostawiania łapeczki w górę, bo myślę, że ta zawartość jest tego warta. Lecimy! No i co? Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, a my lecimy z drugą paczuszką.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse jingle, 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 jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle, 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 jingle all the way. Oh, what fun it is to In a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, oh, is is one horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, oh, is is
No i cóż, tak się prezentuje cała zawartość paczki. Mam nadzieję, że wam się podoba. Wpadnijcie również na grupę Pyromaniacs Army, gdzie znajdziecie bardzo ciekawą społeczność, w której możecie dodawać zdjęcia stawów sylwestrowych, zakupy i wiele, wiele więcej. Sylwester coraz bliżej. No i cóż, wpadnijcie również na stronkę petardki kropka p l, gdzie znajdziecie ranking, listę kodów rabatowych, wszystkie sklepy i wiele, wiele więcej. A więc cóż, lecimy! Bez zbędnego przedłużania, dziękuję wam za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, trzymajcie się, cześć!